Wyobraź sobie, że podbijasz do grupki ludzi, potem ich wkurwiasz, rzucasz w nimi śmieciami, a oni w odpowiedzi spuszczają ci wpierdol. A kiedy odchodzą i już cię mają w dupie, to pokazujesz im faka. To właśnie zrobił Łukaszenka. Białoruś wycofała swój białoruski trikotaż, czyli białoruską dzianinę z rynków w Londynie i Mediolanie. Ponadto teraz jest tutaj niezła kampania, jacy to oni są super i nawet w języku polskim można znaleźć opis ich wyrobów. Białoruska dzianina w przeciwieństwie do europejskiej rzeczy zawsze idealnie pasują do figury. Faktem jest, że kobiety różnych narodowości często mają różne cechy postaci.
Bruh, bruh, bruh.
Ty wszystkie pieniądze wydałeś na wojnę i już ci brakuje pieniędzy na propagandę i tłumaczy. Tymczasem świat zachodu jak zwykle jest bardzo wspaniałomyślny. Facebook tak na przykład teraz pozwala na wzywanie do przemocy przeciwko Putinowi i przeciwko Łukaszence. Możesz napisać na Facebooku Putinowi, Łukaszence i nie dostaniesz za to bana. To fajnie, super, no nie? Wszyscy jakby uważają, że spoko. Ja widzę tylko jeden problem. Facebook w Rosji już nie działa, a w Białorusi nie działa.